Idziemy, odbieramy klucze od bram miasta i w tym momencie no, przez te parę dni my rządzimy tym miastem. Biorą udział tutaj szkoły tańca na przykład, gdzie nie są nie tylko studenci, e, Husaria Szczecin, Kuguar Szczecin. E, naszym patronem gdzieś tam medialnym jest też Pogoń Szczecin.
Pomysł, jechaliśmy sobie autobusem siedemdziesiąt pięć i zawsze mówiliśmy Edin detonuj i tak wyszło, że pewnego dnia pomyśleliśmy, to zróbmy takie przebranie, no i zrobiliśmy.
Fantastycznie. Nie mogę, bo mnie kask przeszkadza.
Tak, w imieniu swoim, w imieniu tutaj państwa rektorów, którzy są ze mną, przekażę na wasze ręce ten klucz. Klucz do najważniejszych gabinetów naszego miasta, klucz do Szczecina. Ten klucz przez parę dni jest w waszych rękach. Możecie się tutaj bawić w Szczecinie.
Drodzy Państwo, no życzymy Wam świetnej zabawy i tak jak mówił Pan Prezydent, omijajcie te kwartały, które już zdążył wyremontować, tak, <laughs> w mieście.
Pomijając już ten korowód nasz dzisiejszy, to wiadomo koncerty, trzy dni koncertowe. E, dodatkowo jeszcze idziemy na plażę, jak co roku, na Placu Grunwaldzkim, e, bieg na szpilkach, e, bieg w workach, e, bitwa na balony oraz w sobotę taki już bardziej studenci, wszystkim mieszkańcom Szczecina rodzinny piknik, gdzie zapraszamy bardzo serdecznie wszystkie, całe rodziny, będzie szpital pluszowego misia, będą atrakcje dla najmłodszych.
Juwenalia uważamy za rozpoczęte!